Końsy na każdą platformę, automatyczna dostawa, a także siedem procent taniej z hasłem Lachu. Zapraszam na fifa coins kropka p l, link w opisie. Siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj przed nami następna karta bestii. Może powinienem powiedzieć dopiero pierwsza karta w FIFA szesnaście bestii. Dlaczego nazywam tą kartę bestiami? Słuchajcie, kiedyś powstał taki materiał, gdzie przedstawiałem wam dwie karty, tak, dwie, tak, albo ludzie tak, albo tak, to cztery, tak, dwie, okej, mniejsza z tym. Słuchajcie, dwie karty, które miały dziewięćdziesiąt dziewięć każdej statystyki. Był to Nainggolan i był to Pogba. Możecie gdzieś tutaj zobaczyć, na ekranie wam się pojawi, żebyście mogli sobie kliknąć i zobaczyć, jak to wyglądało. Tym razem w tej Fifie przed nami Layun dziewięćdziesiąt dziewięć. Każda statystyka na karcie, tempo, strzały, podania, dribbling, obrona, fizyczność, wszystko ma na dziewięćdziesiąt dziewięć. Jego karta podstawowa naprawdę, ta Team of the Season wygląda niesamowicie i to jest jedyna karta w FIFA szesnaście, e, którą da się zrobić na razie na dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak szukaliśmy na live'ach, co jeszcze będzie można zrobić, kto jeszcze ma taki potencjał i możliwe, że Florenzi to będzie też, więc czekamy na jego kartę Team of the Season, oczywiście Serie A już niedługo. Kupiony za sto trzydzieści sześć tysięcy, zagrałem sobie tą kartą jeden meczyk, zanim ją zboostowałem, także zagramy jeszcze oczywiście na soczku, zobaczymy, jak się będzie spisywało, oczywiście jako napastnik. A teraz zobaczcie, jak prezentuje się cały skład, jaki sobie zbudowałem. Nie chciałem całego niebieskiego składu, także zrobiłem, e, takie połączenie troszkę meksykańskich zawodników. Mamy tutaj Guardado, którym gra się fenomenalnie, mamy Chicharito, jest też, e, Herrera, także taka w sumie taka czwórka Meksykańców na środku pomocy i na ataku, taka ofensywna. Mamy tutaj Propera, e, zawodnika, zawodnika to jest bodajże tak, to jest P S V, żeby to połączyć wszystko z Guardado, żeby to miało ręce i nogi. Jest Veltman, jest Van der Wiel na prawej stronie, lewa strona jest Alaba, jest Boateng, em, Bender, dlatego tutaj, żeby ktoś był z Leverkusen, żeby Chicharito miał też zgranie. Każdy z tych zawodników jest praktycznie na full zgrania, trzy zgrania ma Layun i oczywiście przetestujemy jego kartę na napastniku, zobaczymy, jak się będzie nim grało, zobaczymy też na jego statystyki in-game, czyli zatrzymamy sobie, zobaczymy, jak to wszystko wygląda w grze. Oczywiście piszcie pod spodem, kto waszym zdaniem w tej FIFA jeszcze ma szansę na bycie perfekcyjną kartą. A jeszcze mały tip dla was, bo będziecie pytać, jak to zrobiłem, skoro zwykły boost, zwykły trening dodaje tylko plus dziesięć. Otóż musicie mieć wszystkich, e, złotych zawodników trenerów. O, może tak powiem, zło-, zawodników trenerów, tak Patryk, to, to ma sens. Musicie mieć wszystkich złotych trenerów, wtedy dodajecie boosta i wtedy macie jeszcze plus pięćdziesiąt procent, czyli razem boosta plus piętnaście, a nie plus dziesięć. Tak to wszystko wygląda. Idę szukać mojego pierwszego rywala. No i zobaczmy na skład mojego pierwszego rywala. <laughs> O, proszę. No nieźle. Layun, mamy pierwszą ofiarę, której musisz skopać tyłek. Mam nadzieję, że mi się uda. Jak wygląda ta obrona? A co, na Messiego, na Neymara, na Suareza to już nie wystarczyło. sto dziewięćdziesiąt jeden ogólnie ten skład ma. Oczywiście zgranie sto procent, dziewięćdziesiąt jeden ocena. Co za typ.
Pierwsza akcja, Layun w polu karnym, Layun nad poprzeczką. Tam był rykoszet chyba, tak? Godin to obronił. Co? Pierwszy strzał na bramkę Iniesta strzela mi takiego gola w ósmej minucie spotkania. Mój bramkarz totalnie bez szans. Zobaczcie, lewa noga. Piękny strzał w samo okno. <laughs> Co ja tu mogłem zrobić? No, może teraz się uda? Samobój, a piłka już leciała tam do Layuna, to mogła być jego pierwsza bramka w tym spotkaniu. Fajnie to się udało rozegrać, mamy jeden do jednego. Zobaczcie, tutaj już czekał Layun, żeby tylko dostawić nogę. Pie- ale to Layun porobił! Może być bramka teraz jeszcze będzie dobitka czy nie? Ale pięknie się uwolnił, naprawdę. To było dobre, podoba mi się to. Jeszcze piłka do Layuna, Layun technicznie, słupek jeszcze po rękach bramkarza. Gol? Tak jest, Proper! Nie wiem, jakim cudem ta piłka utrzymała się pod, przy nogach Chicharito, ale udało się to podać i mamy dwa do jednego. Tutaj, tutaj akurat w tej akcji Layun nie brał udziału, ale no dość szczęśliwie udało mi się to, patrzcie. Tutaj Chicharito utrzymał się przy piłce i wysunąłem do Propera, no i z takiej odległości jakby się pomylił, to już byłoby coś nie tak. Ale to tempo jest naprawdę odczuwalne u Layuna, wjeżdża w pole karne Layun! trzy do jednego! Patrzcie, przejął sobie piłkę Layun. Layun w polu karnym. Layun! <laughs> cztery jeden! Co gość robi teraz? Jak się odpalił? Mamy koniec pierwszej połowy, więc wiecie co? Zobaczymy sobie od razu na statystyki Layuna. Jak to prezentuje się wszystko w grze. Zobaczcie sobie na spokojnie. Agresja, przechwyty czy ustawianie się w ataku. Yy, tutaj mamy inne jeszcze statystyki. Jak coś możecie sobie zatrzymać, nie wiem co ciekawego wyłapiecie. Siła strzału dziewięćdziesiąt dziewięć, odbiór piłki dziewięćdziesiąt dziewięć. Woleje ma tylko trochę słabe, bo tylko dziewięćdziesiąt trzy, pięć gwiazdek słabszej nogi, trzy skill move, e, specjalności siła napędowa, cechy strzela z daleka. No to trzeba popróbować trochę longshotów teraz. Zobaczmy, Layun, u niego akurat nie ma różnicy, z której nogi uderzacie, bo to wszystko i tak wchodzi w bramkę! <laughs> Hat-trick, pięć do jednego. Idealne wysunięcie do Layuna, dobij to jeszcze sześć do jednego, błąd mojego przeciwnika. Co się dzieje teraz w tej drugiej połowie? Jak się Layun odpalił? To jest jego czwarta bramka w tym meczu. A bierzcie pod uwagę, przeciwko jakiej obronie, obo, tak, obronie, obronie ja gram w tym spotkaniu. Cała obrona jest złożona z kart, em, z kart niebieskich, więc naprawdę no w pierwszej połowie na początku było dość ciężko, ale teraz jak się rozkręcił, już wiem jak mniej więcej nim grać, robi się coraz ciekawiej. Okej, Layun przy piłce, Layun w polu karnym, Layun! siedem do jednego.
Może jakoś z dystansu ładnie się uda uderzyć. Layun! osiem do jednego. Ta karta powinna być zabroniona na soczku. Co gość wyprawia? W ogóle szacun dla mojego przeciwnika, że on jeszcze gra, że jeszcze nie odłożył pada, że nie zrage quitował. Mamy osiem do jednego i Layun po prostu jest naprawdę bestią, taką jak w tytule. Zobaczmy jeszcze, może kolejna akcja, może zaraz się uda. Gdzie jest Layun? Zobaczcie po prostu, jak odczuwalne jest to tempo. Aj, teraz strata głupia, ale chyba najbardziej odczuwalne tutaj jest właśnie tempo i te longshoty. Niesamowite longshoty. Widzieliście, jak przed chwilą zdobywał bramki. Zobaczmy, Bender. E, szukamy Layuna, jestem na górze. Hmm, jak tam do niego podać? Nie wiem, mój przeciwnik w sumie teraz to mi tak pozwala wjeżdżać sobie na lajcie. Zobaczmy, Layun. Przed pole karne. Layun. A jak tu teraz się przycisnąć? Layun. W polu karnym już mamy dziewięć do jednego. Dobra, wiecie co? Uderzymy gdzieś stąd Layunem. dziesięć jeden! Nie mam pytań, brak mi słów na to, co robi ta karta. Dobra, zobaczmy jeszcze raz. Patrzcie, mój przeciwnik już teraz to już tego pada odłożył, więc wjedziemy sobie Layunem raz jeszcze. jedenaście do jednego, ja poczekam już na koniec meczu. To i tak osiemdziesiąta ósma minuta i tak długo wytrzymał. O, jeszcze jednak mój przeciwnik postanowił wybić na krótko. No dobra, to dwanaście. I mamy koniec tego pierwszego spotkania. Zobaczmy na statystyki Layuna. dziesięć bramek, dwadzieścia dwa strzały. Tu jest jeszcze potwierdzenie, dziesięć bramek. Czy miał jakąś asystę? Nie. Strzały celne osiemnaście na dwadzieścia dwa. Celne podania, udane dryblingi, dośrodkowania, odbiory dwanaście. Patrzcie, Layun miał najwięcej odbiorów. dwanaście na osiemnaście. No dobra, przed nami skład mojego drugiego rywala. cztery jeden dwa jeden dwa. Drugi wariant, Giroud na ataku w wersji Inform. Powiem wam, że fajny składzik. Jakoś, znaczy, ja jakoś nie potrafię grać Giroud. Nie wiem, może wy wolicie, może wy go używacie częściej, ale u mnie jakoś spisuje się średnio. Zawsze jak, jak nim grałem gdzieś tam w drafcie najczęściej, czy mm, w składach w sumie często, bo ja jakoś tego zawodnika unikam i to od kilku F I F. Nie mój, nie mój styl, jeśli chodzi o piłkarzy właśnie używanych na tej pozycji. Layuna oczywiście zboostowałem, tak jak poprzednio, więc no zobaczymy, jak w tym drugim meczu się spisze, aczkolwiek wydaje mi się, że mój przeciwnik będzie z deczka, że tak powiem, lepszy. Jak to z... Nie, to jest genialne, to jest naprawdę genialne, jeśli on to wykończy, szkoda, naprawdę szkoda, bo świetnie ten trik wyszedł. Dwóch zawodników miniętych za jednym razem. Layun z dystansu w słupek, bramkarz się nawet nie ruszył. Tak, nie, nie wpadło to. Ja byłem pewien, że to już jest pod poprzeczką i że mamy jeden do zera. Guardado, na przy-, naprawdę Guardado i Layun to są takie dwie bestie, pomimo tego, że Guardado nie jest zboostowany. Aczkolwiek spróbujemy kiedyś właśnie, jak, jak Guardado spisywałby się na boostach. A, czekajcie, tylko strzelę bramkę. Layun! A, żartuję.
Oj, to będzie bramka na jeden do zera prawdopodobnie i tak też się stało. dwudziesta dziewiąta minuta spotkania, w takiej sytuacji Pastore się już nie pomyli. Ładnie to mój przeciwnik rozklepał, no i póki co przegrywam jeden zero. W sumie w tamtym meczu też tak się zaczęło, więc mam nadzieję, że skończy się przynajmniej tak samo, aczkolwiek no póki co Layun oprócz tej, oprócz tego słupka nie miał zbyt wielu nawet okazji do strzelenia bramki, więc może być ciężko. I mamy dwa do zera, trzydziesta trzecia minuta spotkania. No nieźle. Czy ja będę w stanie to odrobić przy tak grającym przeciwniku i przy naprawdę mądrym wyłączeniu mojej, mojej ofensywy dzięki jego dobrej, dobrej, naprawdę dobrej grze w obronie? No, Layun jakby się tutaj ładnie tak wysunął po linii, tylko tak. On nie ma czterech gwiazdek sztuczek, więc schodzenie nim do środka jest troszkę utrudnione, że tak powiem. Oj, to jest faul, no panie sędzio, przynajmniej będzie okazja z tego, z tego całego fragmentu gry. Lajunem jeszcze wolnego nie strzelałem. Wiecie co, w ogóle według mnie powinna być opcja, jeśli ktoś ma pięć gwiazdek słabszej nogi, to powinien mieć możliwość wyboru, z której nogi będzie uderzał rzut wolny. To byłoby naprawdę spoko w fifie. Błąd mojego przeciwnika, Layun w polu karnym, dobitka jeszcze, niestety spalony, mogło być dwa do jednego. Szkoda, że tego Layun nie wykorzystał, to była jego najlepsza okazja w tym spotkaniu. No, może teraz Layun w końcu! dwa do jednego, indywidualna akcja w jego wykonaniu i mamy bramkę kontaktową w sześćdziesiątej dziewiątej minucie. Jest to mecz naprawdę ciężki, ale właśnie w takich spotkaniach można poznać prawdziwą wartość takich kart jak, jak Layun. No i zobaczymy, czy się jeszcze uda strzelić jedną bramkę, aczkolwiek no jest ciężko, naprawdę jest o wiele, wiele ciężej. Tam sobie bez problemu wjeżdżałem, tutaj już tak nie ma. Złe podanie do Layuna. Layun. Aj, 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 aj. Chyba mogłem jeszcze tam zbiec sobie i wjechać w pole karne. Przesadziłem teraz. No i chyba będzie po meczu. Tak, coś czuję. No niestety, trzy do jednego. Piękny lobik. I wydaje mi się, że zasłużona wygrana mojego przeciwnika, bo wątpię, że odrobię dwie bramki przy tak grającym rywalu. Layun jeszcze na trzy do dwóch. Jeszcze jakaś nadzieja jest. No ale jedna bramka w ciągu czterech minut niby możliwe. Ale czy do wykonania w tym meczu? No, Layun. Nie, już się nie zdążył obrócić. Naprawdę, gdyby miał troszkę więcej tam miejsca, to wydaje mi się, że coś by z tego było. Przegrywamy trzy do dwóch, ale po naprawdę bardzo fajnym meczu. Szkoda tego słupka w wykonaniu Layuna, bo byłaby też piękna bramka. Udało mu się strzelić dwie bramki na naprawdę dobrze grającego przeciwnika w obronie. Także ja jestem z tego meczu nawet chyba bardziej zadowolony niż z tamtego.
No i to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziś w ciągu dwóch spotkań Layun strzelił dwanaście bramek. Oczywiście widzieliście, że w tym, e, na początku tego odcinka był jeden rozegrany mecz, oczywiście bez bramki, także dwa mecze, dwanaście bramek. W pierwszym spotkaniu strzelił tych bramek aż dziesięć, także myślę, że wynik niesamowity. Zobaczymy, może sobie pogram tą kartą jeszcze na live'ach, jak coś macie linki w opisie. Czekamy na kolejną bestię w tej Fifie, może to będzie Florenzi. Piszcie pod spodem, kto według was też może dostać taką kartę. Oczywiście, żeby zrobić z niego bestię, każda statystyka na karcie musi mieć co najmniej osiemdziesiąt pięć, e, albo osiemdziesiąt cztery, coś w tym stylu, e, jeśli chodzi o wartość danej statystyki. Także widzimy się kolejnym razem. Jeśli moglibyście kliknąć pod spodem przycisk subskrybuj, byłoby super i zostawić lajka. Także widzimy się następnym razem. Na razie i piona.
<laughs> Well, let me tell you about some chicks that I know. I got a Latina girl that said she wanted pronto. I got a girl in Toronto, man, I call her Raptors.